Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 16 trybu draft. Kolejne mecze, może mecz, zobaczymy, jak nam pójdzie. Wyszukuję nowego przeciwnika. Druga runda. Lecimy. Może nam się uda wygrać. Jest przeciwnik The Storm. Draft Squad. Ready. Lecimy. Zobaczymy, co tam ma za skład. No, 51 zgrania, 83 ocena ogólna. Benzema i Slimani to jest chyba na ataku. Obrona też jakaś niespecjalna, Dani Alves inform. No, nie powinno być jakoś strasznie trudno, ale
No i zaczął nam się ten mecz.
jak gościu jest skillowy, to ma szansę oczywiście.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
Ale my tutaj lecimy ze swoim
Zagrają ofensywnym wariantem 4-4-2 z jednym z napastników grających za plecami drugiego.
Benzema. Oj kurde, coś tam. Aha. Okej. Trochę dziwne. Mecz trwał 2 minuty. I że co to się stanęło teraz? Nie wiem, czy jest awans, czy po prostu nic nie ma. No ale szukamy kolejnego przeciwnika. W takim wypadku bywa i tak. Szybko mamy następnego. KP Sporting. Weźmy sobie te stroje, żeby się odróżnić troszkę. No i tym razem może jakiś skład ze zgraniem będzie. No zdecydowanie tak. Ładny skład. Neymar, Ronaldo i Bale. Trójka atakujących. Fajna obrona, zgrania 84, 87 ogólna ocena. Czyli dość porównywalnie z naszym składem. Bender tutaj na defensywnego i Bellarabi z Konoplianką na środkowego pomocnika. Nie wiem, dlaczego tak ustawił. Dwóch skrzydłowych w środku pomocy, ale jego sprawa.
Sędzia zaczął pierwszą połowę spotkania.
Próbujmy ugrać ten mecz.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu.
Neymar już strata.
Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-3-3 z szeroko ustawionymi bocznymi napastnikami rozciągającymi linię obrony.
Benzema coś się kurde tutaj nie popisał teraz. Bellarabi. Juan Fran goni Bale'a.
Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać.
Znowu Bellarabi wszedł nam w pole karne.
Bellarabi! Świetna obrona!
Czemu on tak uderzył, nie wiem. Ale dobrze dla nas. To już mógł prowadzić gościu 1-0.
Neymar
Była taka piłka na prowadzenie, także
znalazł się na czystej pozycji.
No i mamy kolejną stratę naszą. Spokojnie, trzeba wejść w mecz.
Sven Bender.
Na razie początek, więc nie ma co się przejmować.
Ależ walczą o piłkę.
Neymar strata.
Luka Modric.
Długa piłka do Bale'a. Nie, to jest Benzema. Dlaczego? Tam powinien być Bale. Ronaldo, przejmij piłkę.
Nieudany wślizg na początku tego spotkania.
Kogo faul? No to już jest chamstwo. Przegrywamy główkę. Mangala. Czemu on to wybił?
Dzisiejszy mecz na pewno na długo zapadnie w pamięć kibiców.
O, kruca.
Cristiano Ronaldo gra przeciwko Neymarowi. Jak twoim zdaniem wypadną ci dwaj piłkarze?
Dobra, mamy to.
A zatem Cristiano Ronaldo jest świetny w grze głową.
Ale poszedł z wodem teraz Neymar. Bale'a tutaj próbował prześcignąć, ale mu się nie udało za bardzo.
Prawdziwy powietrzny wojownik. Nieraz już zdobywał w ten sposób bramki po dośrodkowaniu.
Konoplianka, faulowany.
To nie był czysty wślizg.
Rzut wolny dla naszego przeciwnika.
Sędzia decyduje się na rzut wolny.
Ale daleko do bramki, mam nadzieję, że z tego nie strzeli, że nie potrafi strzelać rzutów wolnych. Jest rozegranie. O!
Aj, jaka bramka!
Dobrze rozegrany rzut wolny i 1-0 w tył. No jak na razie nie układa się ten mecz za dobrze. No ale poczekamy jeszcze, mamy 80 minut prawie do nadrobienia.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Dokładnie.
Cristiano Ronaldo zmierza z piłką w stronę bramki.
I wszystko się może wydarzyć. Ronaldo i jest 1-1.
Strzela! No i mamy bramkę wyrównującą.
No, jest ten glitch w dalszym ciągu. Został z FIFA 15, więc trzeba go wykorzystywać.
Zobaczmy, co się stało. Zawodnik z łatwością omija obrońcę, po czym bez większego trudu umieszcza piłkę w siatce.
Jak się ktoś nie umie przed nim bronić, no to trudno.
Ależ to było ładnie rozegrane.
Gościu też próbował sobie przejść tutaj tak jak ja.
Jest 1-1.
Ale to trzeba umieć.
Remis.
To myśli, że to takie proste. Tak nie ma tak łatwo.
Mają teraz okazję.
Wrzuta pięknie na Ronaldo, ale niestety nie przejął tej piłki. Jeszcze jest Neymar. Uderz. No, po długim rogu próbował.
Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę.
Nie weszło, ale próba fajna. Raz dwóch piłkarzy nam się jebło.
Dobre przejęcie, brawo.
Minęli się z piłką.
Wybiega na pozycję.
Ładne podanie. A teraz zwarzywił strasznie Ronaldo. Przejęcie Bale.
Benzema.
Benzema. Ładny fake shot. Zejście do środka Benzema po długim, ale brawo.
Uderzenie, Benzema! Prosto w bramkarza.
Dobrze broni. Bez problemów. I już Ronaldo tutaj sunie nam z atakiem. Bellarabi wypuścił Bale'a prawą stroną, ale spalony.
Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Easy, my friend.
Na krótko podajmy.
Nzonzi.
Nzonzi. Neymar. Dobre panowanie piłki, ale niestety stracił.
Bellarabi.
Bender. Środek pola, podanie do Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Pewnie będzie tutaj szukał, tak, zejścia do boku.
Ważne, że nie jest osamotniony.
I Bellarabi stracił na naszą korzyść.
Luka Modric.
Czemu ten Benzema gra tak strasznie tutaj z prawej strony?
No, może być groźnie.
Nie wiem tego, ale teraz zepsułem to.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Mogłem iść dalej na prawą stronę. Powinno to przejść. O, nie będzie spalonego.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Nzonzi. Ojejku.
No tak, strzelając kolego, pomyśl może o zmianie zawodu.
To było na 2 do 1. Nie, jeszcze mu damy szansę. W ostatnim meczu uratował nam trochę dupsko. Także nie będę tutaj chłopaka skreślał po jednej akcji.
Gareth Bale.
Bale kontra Marcelo.
Okazja do dośrodkowania.
Aj, ładnie tutaj próbowałem.
Będzie rzut rożny.
Niestety nie udało się, ale mamy rożny. Co tu można z tego zrobić? Dawaj przed pole karne.
Uderza!
Próba strzału. Strzał celny, ale no, tutaj to była ręka. Już ręka ewidentna, kurczę.
Neymar. Robi się niebezpiecznie.
Ładnie teraz.
No i mamy dobry, udany odbiór.
Aj, za długo.
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Za długa ta piłka. Benzema nie miał szans do tego dojść. Nzonzi. Benzema. Wypuść Bale'a. Bale szybki, ale kurde, tutaj za dużo obrońców. De Marcos ładnie przejął piłkę. Ronaldo, zejście na prawą.
Cristiano Ronaldo!
O, spalony.
Nie będzie bramki, jest spalony.
Dużo sytuacji, no ale na razie nic nie wykorzystujemy. Jedna akcja wykorzystana po błędzie naszego przeciwnika w obronie.
Benzema. Cristiano Ronaldo.
Teraz spalił, dwóch na spalonym.
Jest szansa na groźną akcję.
No ale przynajmniej wpadło do bramki.
Benzema! No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
Czyli tacy drewniani nie są i celowniki nie są rozregulowane na maksa. Można coś strzelić.
Teraz Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Już blisko pola karnego.
Benzema. Benzema sam wchodzi tutaj i znowu wybił w ostatniej sekundzie.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
No. Dawaj tam, próbujemy na Mangale wrzucić tą piłkę. Nie kurde, bramkarz mi tu zabrał tą piłę.
Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował.
De Marcos faulowany.
Sędzia stosuje... No, będzie gol! Ależ wspaniale!
No, ale dobrze, że w sumie uderzył. No, tutaj z rzutu wolnego i tak bym nic nie zrobił. Modric. Ja myślałem, że jak to jest karta Team of the Year, to on strzał będzie miał no, przynajmniej silniejszy.
Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter?
Już nie mówię, żeby był jakiś super celny, ale Dobra, graj tam do Bale'a.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Wypchał mnie teraz. Modric! Zepsuł. Zepsuł sprawę.
Nzonzi.
Ładnie teraz poklepali.
Modric. Seria. Uderzenie Cristiano Ronaldo.
Ronaldo po długim.
Nie ma gola.
Ładnie zawinął, ale niestety bramkarz broni. Szanse są.
Piękne podanie.
Teraz nie wiem, co zrobić. Trochę się zagubiłem. No i oczywiście strata. Za dużo tego.
Cristiano Ronaldo teraz.
Pięknie teraz przejął. Nie wiem kto to, ale wariat.
Gareth Bale. Neymar.
Oj, z Neymarem teraz się Bale ścigał. A jego Bale jakoś szybszy od mojego Neymara, no nie wiem.
Sven Bender.
Trochę chamsko.
1-1 to rezultat po pierwszej.
No po pierwszej połowie remis. Jest lekka przewaga tutaj po mojej stronie, ale na razie remisujemy, więc trudno, trzeba spróbować.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa.
Ronaldo tutaj próbował, faulowany, jest rzut wolny.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
Ale jak na razie czysty mecz. Oj, nie zauważyłem tego Ronaldo. Dobra, mamy już. Ale to podał.
Teraz Cristiano Ronaldo.
Wychodź bramkarz, wychodź, wychodź. Brawo. Mamy tam drugą stronę Neymar. Ale beznadziejnie to przerzucił.
Bellarabi.
Nie tak w ogóle chciałem. Nie do Benzemy miało to... Ale...
Claudio Bravo.
Miało iść do Benzemy, ale w sumie nie wyszłoby najgorzej.
A jak twoim zdaniem zagrał Cristiano Ronaldo w pierwszej połowie meczu?
Cristiano Ronaldo.
No, świetna robota. Dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dobić.
Ej, nie przeszedł znowu.
Neymar. Cristiano Ronaldo teraz.
No tu Juan Fran kontra Bale.
Tracą piłkę.
Nie miał szans. Spalony. Nie leć do tego nawet. Rami wygrywa. Mamy tu dużo miejsca. Benzema uderz.
Benzema! Świetnie, brawa dla bramkarza.
Znowu mu broni ten brawo.
Bili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Za dobry jest. Ładny strzał. Niestety nie wyszło. Dawaj tam przed pole. Nie wiem, czy nie za mocno. Jeszcze raz. Benzema.
Uderzenie Benzema! Piłka poza boiskiem, kolejny rzut rożny.
No musiał mi to zablokować. Teraz już pokryję. Pokryję, nie pokryję? To inaczej sobie wykonamy to.
No, prawie.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Nie wiem nawet, co chciałem zrobić, ale nie wyszło najgorzej. Szkoda, że nie wygrał tej główki tam, ale... Neymar, weź ty się przepchaj.
Sven Bender.
O, źle się robi. Juan Fran kontra Ronaldo tutaj.
No i Cristiano Ronaldo.
Zejdzie do środka. Dobrze, Mangala, super. Nasza piłka.
De Marcos.
I długa do Ronaldo. Weź to przyjmij, elegancko.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Ronaldo strzela.
Po długim... Dobij!
I będzie piłka w bramce.
No musi być.
Jednobramkowa przewaga.
Chociaż wolałbym, żeby to Ronaldo strzelił, bo tutaj ładna akcja, ładne zejście do środka.
Świetnie wykorzystał tę sytuację.
No ale koniec końców De Marcos dobija.
Bramka obrońcy potwierdza, jak bardzo liczy się umiejętność gry na każdej pozycji.
I mamy 2 do 1.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, a strzelec zachował zimną krew i nie zmarnował okazji do dobitki.
De Marcos i Ronaldo.
Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza.
No i wygrywamy. Sprawiedliwie myślę, bo tutaj ciśniemy cały czas. Graj tu, do Neymara. Pokiwamy trochę. No i za późno. Miał być Rainbow.
Będziemy mieli rzut z autu.
Gdyby to troszeczkę szybciej wykonać, to fajnie by to przeszedł.
Marc Bartra, Gareth Bale. No i mamy stratę piłki.
Nie no. Tak to go nie przejdę.
Faul, gwizdek sędziego.
Jaki faul?
Jak zareaguje arbiter?
Tam czysto tak, że wybijamy. Już strata.
Piłka w siatce.
Ojej!
Brawo!
Ale teraz wsadził.
Remis.
Konoplianka.
Piłka wpadła tuż pod poprzeczkę.
Ale mu weszło.
Bramkarz był bez szans. Bomba jak się patrzy. Ciekawe, czy to planował. Wynik 2-2 powinien sprawić, że oba zespoły zintensyfikują akcje ofensywne.
Dobra, jedziemy jeszcze raz tutaj Benzema.
No, może być groźnie.
Przechodzimy go. Przechodzimy, tyramy gościa.
Benzema górą w pojedynku z obrońcą.
No niestety. Tym razem nie dało rady. Modric tu faul jak nic. Nie wiem, co ten sędzia, ślepy czy jaki. Nie strać teraz.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Kurde.
Neymar. Podanie w pole karne.
Ja bym schodził do środka.
No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi.
Nie ma, nie ma, nie ma. Do Neymara. Ty już tam lecisz tą akcją. Pokaż się, Ronaldo. Nie ma spalonego. Na dole został Marcelo.
Dobrze, biega na wolne pole. Cristiano...
Po długim.
Aj, pech, słupek!
No, dobij!
No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Ja pierdzielę, jaki to jest tuman.
Sven Bender.
No co oni teraz odjebali tu?
Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Juan Fran. Neymar.
A teraz to sobie wiesz, co możesz. Neymarito.
Okazja do dośrodkowania. Ma do kogo zagrać.
Karny. No, kurde.
Bellarabi.
Ronaldo, nie daj mu tutaj przejść.
Neymar.
Odbieramy to. Halo. Where is my obrona?
Uderza!
No i co?
Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu.
<sighs> No tak się kończy pajacowanie, no.
Jest 3-2, no i oba zespoły będą teraz szaleńczo szukały kolejnych goli.
Ta szaleńczo to ja mogę. Przez cały mecz, kurde, atakuje. Słupki.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
Jeszcze jego aut. Nie było żadnego faulu.
Sven Bender.
81. Gościu już tutaj na czas będzie grał. Ale nie ma. Co za dureń, czemu do tej piłki nie doszedł?
Gareth Bale.
Nie, Ronaldo po prostu osłabia mnie.
Marcelo.
Karta Team of the Year. Nie wiem, co on robi.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Ten wychodzi. Też nie wiem po co.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczny moment. Juan Fran.
Ronaldo. On jest cały czas o jakieś dwa tempa za wolny.
Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności. Bellarabi.
Nie rozumiem, no gościu jest tak słaby.
Mangala. Dobre przejęcie podania w środku pola. Gareth Bale. Fantastycznie, no jestem pełen uznania za to podanie.
Kurde. Co ten Ronaldo robi? On w ogóle się nie potrafi pokazać na pozycję.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
I jeszcze teraz spalony.
Znalazł się na czystej pozycji. Ależ na spalonym, podniesiona chorągiewka, szkoda.
No, może lepiej, że spalony, bo przecież...
Mieli szansę na rozstrzygnięcie tego meczu.
Ja pierdzielę.
Ależ pech spalony. A byłaby taka piękna okazja do strzału.
No i przegram taki mecz.
To w takim momencie. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Gdzie ty to podajesz? Nawet nie chce mi się tego normalnie.
Marc Bartra.
Tak, tak. Do bramkarza wycofaj. Oczywiście.
No nie, takich zagrań nie akceptują kibice.
No kutasie jeden. Przecież tutaj był jeszcze...
Sporo bramek dziś oglądaliśmy. Spotkanie kończy się wynikiem 3-2.
No nie, po prostu nie wierzę.
Sędzia mi przegrał mecz. Wszystko przez niego. No co mam powiedzieć? Kurde, 16 strzałów, 12 celnych. Gościu tutaj strzelił sobie 4 razy na bramkę. 4 razy celnie. Strzelił 3 bramki. No nic. Odbierzmy sobie tylko paczki. Tak, jeden mecz wygrany, fajnie. Cieszę się jak nigdy jeszcze wcześniej. Fajne paczki. Draft się zwraca. Nie ma świecącego. Mhm. Druga paczka. Będzie świecący? Jest. Ramos. Super. Nie interesuje mnie. No i trzecia. Na pewno jakiś super. Tak to zrobimy. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam. No i na razie.